Robotyczne augmentacje, promienie śmierci, burze chaosu? To już przeszłość. Czas dołączyć do wielkiej ewolucji. W dzisiejszym odcinku zbudujemy zwycięstwo z Viktorem, zwiastunem Arkanów. Nie przedłużając zatem zbytnio... Momencik. Jeszcze jedna sprawa. O, załatwione. Zaczynajmy. Głównym zadaniem Viktora, jak na kontrolnego maga przystało, jest kontrolowanie kluczowych pozycji w trakcie walki oraz, przy okazji, zadawanie kolosalnych obrażeń obszarowych, trzymając przy tym względnie bezpieczny dystans. Co to oznacza w praktyce? Przede wszystkim Viktor świetnie czuje się w kompozycjach, które mogą mu wypracować komfortową przestrzeń. Jeżeli w waszym drafcie widać już inicjatorów i tanków, to z pewnością znajdzie się tam miejsce również dla Viktora. Zwiastun Arkanów świetnie sprawdza się również jako wybór w ciemno z uwagi na bardzo dobre narzędzia do wymian oraz czyszczenia fal minionów. Przeważnie trafia on na środek, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby zagrać go również na dolnej czy nawet górnej alei. Zaraz, zaraz. Ale czy to oznacza, że Viktor dostąpił ostatecznej i perfekcyjnej ewolucji, która zupełnie pozbawiła go wad? Nie zupełnie. Największymi bolączkami Viktora cały czas są przeciwnicy, którzy bez problemu dostają się na tylną linię, szczególnie dzięki wszelkiej maści przeskokom. Ponadto forte Viktora nie była nigdy gra na ekstremalnie dużym zasięgu, zatem postaci nękające z dystansu całego ekranu zazwyczaj nie pozwalają mu na sianie arkanowego zamętu w walkach. Wiemy już, kiedy wybierać Viktora. Przyjrzyjmy się zatem kilku niuansom, które pomogą wam zdominować rozgrywkę. Absolutnym fundamentem gry Viktorem jest skuteczne korzystanie z hekstechowego promienia. Ta umiejętność z uwagi na wektorowy sposób celowania potrafi przyprawić wielu graczy o ból głowy. Jak opanować promień? Przede wszystkim na początek pomocne będzie wyłączenie szybkiego użycia umiejętności, aby nieco lepiej zapoznać się z jej zasięgiem. Zachęcamy jednak do ponownego przestawienia się na tryb szybkiego użycia, kiedy już wyczujecie pole manewru. Zminimalizuje to niepotrzebne kliknięcia i zdecydowanie zwiększy waszą płynność rozgrywki. W procesie nauki pomoże oczywiście narzędzie treningowe, na którym możecie rozstawić kilka kukiełek obok siebie. Postarajcie się zahaczyć jak najwięcej z nich jednym użyciem lasera. Pamiętajcie również, aby cały czas pozostawać w ruchu. Hekstechowy promień aktywuje się natychmiastowo i nie wymusza zatrzymania waszej postaci. To niezwykle istotny aspekt gry Viktorem, szczególnie podczas wymian na linii. A skoro już w tym temacie jesteśmy, to warto wspomnieć o jeszcze jednej umiejętności Viktora – wyssaniu mocy. Choć jej obrażenia z początku mogą nie wyglądać spektakularnie, to jednak dodatkowa tarcza oraz wzmocniony następny atak podstawowy to niezwykle skuteczna kombinacja. Polecamy wybrać tę umiejętność na start każdej gry, niezależnie od zestawienia czy pozycji. A co z polem grawitacyjnym? Świetnie sprawdzi się ono w dwóch scenariuszach. Do kontroli przestrzeni oraz do przedłużenia łańcucha kontrolnego. Zazwyczaj lepiej jest poczekać z tą umiejętnością na moment, w którym nasz sojusznik zainicjuje ogłuszeniem lub nawet mocnym spowolnieniem. Dodatkowo pole grawitacyjne może być wykorzystane jako narzędzie do obrony przeciwko postaciom walczącym wręcz. Po prostu postawcie je blisko siebie i skorzystajcie z efektu spowolnienia, aby poprawić swoją pozycję.
Burza Arkanów to postrach każdej późniejszej walki drużynowej, szczególnie po osiągnięciu ewolucji. Jednak czy wiedzieliście, że dzięki niej możecie przerwać również wszystkie umiejętności ładowane? Przeciwna Katarina sprawia wam problem? Zachowajcie burzę do momentu, aż zacznie używać Lotosu Śmierci. Przeciwnik teleportuje na waszych oczach? Potraktujcie go burzą arkanów. Pamiętajcie jednak, że efekt przerwania nastąpi jedynie na obszarze, na którym burza zostanie przyzwana. Unikalną mechaniką Viktora są ewolucje, które trwale wzmacniają wszystkie jego umiejętności. Zazwyczaj jako pierwszy warto ewoluować promień, później wyssanie mocy, a na samym końcu pole grawitacyjne. Ewolucja burzy arkanów odblokowuje się dopiero po rozwinięciu wszystkich umiejętności podstawowych. Viktor otrzymuje hekstechowe fragmenty głównie za dobijanie minionów, w szczególności tych oblężniczych. Każda nietrafiona taczka boli zatem podwójnie, dlatego apelujemy o wyjątkowe skupienie, aczkolwiek nie będziemy was przesadnie oceniać. Wiemy, jak jest. Jak to zwykle bywa w przypadku hypercarry, rozsądny wybór przedmiotów i run jest równie ważny, co genialne zagrania mechaniczne. W przypadku run warto rozważyć przede wszystkim dwie dość uniwersalne strony. Jedna oparta jest na przywołaniu aery, druga zaś na pierwszym uderzeniu. W większości gier lepiej zdecydować się na zestaw z aery. To bardzo dobry miks podbicia wczesnych obrażeń oraz przeżywalności w wymianach. A jeżeli czujecie, że determinacja nie będzie wam potrzebna, wówczas możecie postawić na drzewko precyzji. Legenda przyspieszenie oraz odcięcie mogą zrobić sporą różnicę, szczególnie w środkowych fazach gry. Wybierzcie stronę z pierwszym uderzeniem, jeżeli mierzycie się z oponentem, którego będziecie obijać za darmo. A dodatkowym atutem tego wyboru jest oczywiście podbicie poziomów dopaminy przy każdej aktywacji pierwszego uderzenia. No dobra, ale co z przedmiotami? Z uwagi na obszarowy charakter umiejętności Viktora szczególnie dobrze sprawdzą się tutaj efekty podpalenia, takie jak z pochodni Mrocznego Ognia i udręki Liandry'ego. Dobrym uzupełnieniem takiego zestawu jest płomień cienia lub uniwersalnie kapelusz Rabadona, ewentualnie kostur pustki, jeżeli tylko przeciwnicy zainwestowali we wczesną odporność, ma się rozumieć. Nie lekceważcie również kosmicznego impulsu, o ile czujecie, że nie brakuje wam obrażeń. Efekt przyspieszenia będzie się odświeżał samoczynnie dzięki nakładanym podpaleniom. Jednak jeżeli najdzie was ochota wysadzać mało wytrzymałe postaci, szczególnie dobrze sprawdzi się ścieżka pod Ludena. Warta wspomnienia jest również Zmora Lisza. To przedmiot często budowany przez graczy Viktora z uwagi na konieczność wciśnięcia chociażby jednego autoataku po użyciu Q. W praktyce musicie jednak sami zdecydować, jak często będziecie w stanie skorzystać z tego efektu podczas walki. Mamy nadzieję, że po obejrzeniu tego poradnika wasze umiejętności ewoluują w dobrą stronę. Pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, żeby dołączyć do Victor Nation. Do zobaczenia!
Postęp jest nieunikniony.